Witam Państwa, za nami runda jesienna sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego hokeja na trawie. Przed nami rozgrywki halowe. A oto jak podsumowuje rundę jesienną i przygotowania drużyny do sezonu halowego trener Startu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno Jakub Stranz.
Jakub Stranz, Start Gniezno. Krótkie podsumowanie sezonu jesiennego Superligi. Zespół, który prowadzę, w sezonie jesiennym zdobył jedenaście punktów, cztery mecze wygrał, jeden przegrał. Jak najbardziej z ilości punktów jestem zadowolony, choć nie ukrywam, że jest jeszcze wiele elementów, nad którymi bardzo mocno będziemy musieli popracować w, w rundzie, w rundzie wiosennej. Jeżeli chodzi natomiast o przygotowanie do sezonu halowego, wszystko idzie zgodnie z planem. Teraz wkraczamy w etap meczy kontrolnych. W przyszłym tygodniu rozegramy turniej w Rogowie, turniej Maciaszczyka, w którym zmierzymy się z, między innymi z Pomorzaninem Toruń, L K S Rogowo i Stelą Gniezno. Jeżeli chodzi natomiast o najbliższy mecz nasz, pierwszy superligowy, dwudziestego grudnia z Wartą Poznań w Poznaniu. Jeżeli chodzi o typy, moim typem na pewno będzie mistrz Polski Pomorzanin Toruń, bo zawsze na hali prezentują bardzo wysoki poziom. Wielokrotny mistrz W K S Grunwald Poznań i wierzę i liczę na to, że U K H Start tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery też będzie walczył o czwórkę. Pozdrawiam, Jakub Stranz.
Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na me inne relacje już w rundzie wiosennej trawiastego. Do usłyszenia i do zobaczenia. Żegna się z Państwem Mariusz Stypczyński.